Dolny Śląsk. Niemiecka przeszłość, spalona słońcem ziemia, intensywna, mieniąca się kolorami jesień i małe miasteczko u stóp gór. Tam przyjeżdża on, mężczyzna, który wciąż ucieka. Kiedyś wydarzyło się coś, przez co już nigdy nie będzie mógł normalnie żyć, nie zazna spokoju. Spotyka ją, śliczną nauczycielkę, której brakuje wiary w siebie i którą dusi małomiasteczkowy konwenans. Ich spotkanie jest jak cud. Wybucha jesień, pali słońce, rodzi się miłość. Ale los znowu zadrwi z obojga. Łatwopalni to już moje drugie spotkanie z twórczością pani Agnieszki Lingas-Łoniewskiej i muszę przyznać, że tak jak poprzednim razem nie zawiodłam się. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji obejrzeć mojej recenzji powieści tej autorki W szpilkach od Manolo, zapraszam Was do obejrzenia. Link powinien ukazać się gdzieś tutaj obok mnie. Powieść Łatwopalni została wydana w 2013 roku nakładem wydawnictwa Filia i wchodzi w skład serii z tulipanem, w której znalazły się zmysłowe i romantyczne powieści polskich pisarek. Owszem, Łatwopalni to jest literatura kobieca, ale literatura na naprawdę wysokim poziomie, a więc gwarantująca po pierwsze, że powieść Was wciągnie, po drugie, prawdziwe emocje, a po trzecie, na pewno na długo zapadnie w Waszą pamięć. Nie jest to płytka historia o miłości, jakich wiele na rynku wydawniczym, ale opowieść, która dotyka naprawdę bolesnych wydarzeń, bolesnych emocji, jak na przykład walka z demonami przeszłości, winami, których w żaden sposób nie możemy się pozbyć. Książka opowiada również o samotności przez duże S, której główni bohaterowie starają się pozbyć i z którą próbują walczyć. Książkę przeczytałam jednym tchem i tym razem dostosowałam się do propozycji autorki, czyli przy czytaniu każdego z rozdziałów słuchałam innej piosenki. Co prawda zawsze czytam w ciszy, jednak tym razem zrobiłam wyjątek, który się opłacił. Komu proponuję przeczytanie tej książki? W dedykacji Agnieszka Lingas-Łoniewska napisała, że dedykuje ją wszystkim tym, którzy wierzą w miłość. Myślę, że to mówi samo za siebie i dlatego naprawdę polecam Wam tą książkę, nawet jeżeli nie jesteście przekonani do literatury kobiecej. Być może ta książka zmieni Wasze nastawienie. Zapraszam Was do oglądania kolejnych moich recenzji. Mam nadzieję, że traficie na coś, co Was zainteresuje. Zapraszam do subskrybowania, zaglądania na mojego bloga, na mój kanał. I do zobaczenia już wkrótce w kolejnych moich filmikach. Pa, pa!